Zbierane materiały to jakby jest na początek. E, tu trochę pozmieniało się, bo zrobiłem... A, właśnie. Tu usunąłem krowy i owce, już ich nie ma. Przeniosłem je tutaj pod ziemię. Tak samo trzcinę cukrową tutaj na razie posadziłem, no i to sobie tutaj wszystko jest. Tak o. Są chickeny, owce, pszczoły tam gdzie były, no tu kaktusy trochę przeniesione i farma też jak była. Eee, tutaj materiały pozbierałem na budowę tego. I plan jest taki, że budujemy automatyczną farmę bambusa i trzciny. Tutaj będzie taki korytarz, będzie ta farma i będzie ona zasilała paliwem nasze, naszą przepalarkę. Bambus będzie zasilał. Myślę, że to będzie spoko, żeby to automatycznie działało. No i poza tym musimy zrobić, mam pomysł na zrobienie autocraftera fajerwerek, że będziemy tylko wsadzać, bo teraz wiecie, jest ten e, szybki crafting table, crafting table, crafting table. Mamy craftera, nie? I możemy dzięki niemu robić automatyczny crafting rzeczy, więc na pewno chciałem zrobić autocrafting fajerwerek, że tylko wrzucamy y, trzcinę i wrzucamy yy, ten proch strzelniczy, cyk i wychodzi nam cała skrzynia fajerwerków. To myślę, że będzie mega spoko. Ale żeby to zrobić, musimy na spawnie zrobić sortownik e, sortownik z mobgrindera, bo teraz to wszystko nam leci do jednej skrzynki i musimy to posortować. Wszystko. Więc to na pewno trzeba zrobić. Więc teraz troszkę porobimy takich technicznych rzeczy. No i w Netherze, e, może polećmy do Netheru, bo to będzie łatwiej mi wam pokazać, co, co wymyśliłem. To tutaj wiem, że to brzydko wygląda, ale jest drabina, żeby nie musieć wlatywać za każdym razem, marnować fajerwerek. To po prostu zrobiłem drabinę tutaj. Czy coś przepala? Chyba te, te. Um, mamy te wyjście na sufit i ja chyba chcę zrobić, słuchajcie, wiem, że poświęciliśmy czas na budowanie tych tuneli tutaj, tych autostrad, lodostrad nawet. One na razie zostaną, ale nie będą dalej rozwijane, bo planuję zrobić Nether Huba na suficie Netheru. Tutaj, gdzie teraz jest ten, zrobimy sobie jakby podłogę o jeden wyżej. Postawimy portal i tu będzie nasz Nether Hub. I jakby z niego będziemy mieć lodostrady na suficie Netheru w każde miejsce, gdzie tam potrzebujemy. Myślę, że to będzie prostsze w budowie, w utrzymaniu. No i też będziemy robić farmę złota, nie? To też jest gdzieś na nasz cel, żeby to zrobić. Ale jeszcze nie wiem kiedy, bo jak widzicie sporo jest. Plany są spore, a czasu nie ma, żeby grać sobie w Minecrafta, nie? Więc musimy się wziąć za robotę srogo. Więc tak sobie myślę, że zaczniemy od wybudowania tych budynków, na które materiały mamy już pozbierane, bo to będzie najszybsze.
Wszystkie materiały mamy. Powinno być problemów. Teraz tak. Easy Place Mode. No i dobra. Woda jest, studnia jest. Można sobie zobaczyć. I kapliczkę. Okay. Dobra. Kapliczkę mamy zrobioną. No, jeśli chodzi o duży dom, tam kal- dużo kalsajtu jest potrzebne, a to zdobyć jest ciężko i znaleźć, więc na razie to, na razie tego nie budujemy po prostu. Nie mamy na to materiałów. Ale to na spokojnie, na spokojnie, widzowie, to wszystko wiecie, wiecie, co, wiecie jak to jest. Odwlecze to nie uciecze, nie? Teraz lecimy na spawna i trochę tam ogarniemy, zobaczymy, jak to w ogóle wygląda, żeby ten sortownik zrobić, ale zanim to, to zbierzmy to. Może pojedziemy sobie poszukać tego Gasta, Happy Ghasta. I może wielbłąda sobie sprowadzimy. O, o, to jest pomysł, to robimy. Nawet wiem, gdzie takiego wielbłąda możemy znaleźć. W którą stronę była ta wioska? Bodajże w tą. Tak, tam jest ta wioska, bo tu jest te bagno, z którego ja drewno wydobywam. I tu jest wielbłąd. Chociaż tam też jest wioska i tam też pewnie byłby wielbłąd, whatever. O, jest wielbłąd.
Wow, ale szarże zrobił. Ej, jaki szybki, ty, jaki fajny ten wielbłąd. <laughs> Mega. Teraz musimy wrócić do portalu, przejść. On umie pływać? O kurwa, nie umie. No to trochę nam utrudnia, bo się zbliża noc. <laughs> Jadymy, kurwa. <laughs> Mega ziomek. Czekaj, jakbym go na sznurek przyczepił i poleciał, to <laughs> jest ryzykowne. A chuj, zerwał się. Musimy dotrzeć. Tak. No, mam nadzieję, że tam będzie jakieś przejście, bo mostu nie zamierzam budować. Tylko jest tu creeper, kurwa. Uciekaj, ziomuś, uciekaj, bo creeper nas goni. Co on robi? Co ty robisz, ziomuś? Wstawaj. Nie ma czasu, nie ma czasu. Aha, no to... On może do łódki wejść? No nie może, o Jezu, to będzie ciężkie. A może nie? No. Dobra, po co ja go na sznur biorę? Mogę po prostu na niego wejść. Tak. Gdybym nie miał tu za nisko, to bym wszedł. Oj. O, jesteśmy. Mamy wielbłąda w naszej stajni. Jeszcze nie mamy, ale zaraz będziemy mieć.
Hej, fajny. Mamy wielbłąda, zajebiście. Shadery wyłączę, bo ile one ładnie wyglądają, tak strasznie kompa zajeżdżają. Co teraz lecimy szukać, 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 szukać tego. Tego i tamtego. Trochę tego, trochę tamtego. Eee, tutaj odłóżmy sznurki. Soul Sand Valley musimy znaleźć, ale jakieś nowe. Najlepiej będzie. Lecimy po prostu w tę stronę. Bo tu nie byliśmy, bo tu lawa nie jest rozlana. O, i bastion jest, patrzcie. Może by tak sobie człapnąć do niego, coś polutować. To jest chyba słaby bastion, jeśli chodzi o lód. Poza tym ja się boję tych skurwysynów tam. O kurwa, to jednak nie jest słaby bastion, to jest ten dobry bastion. O, no to lutujemy. Nie ma co. Bieremy tylko łuk, strzała jest. Pancerz w razie co. Co tu jeszcze nam się może przydać? Coś? Elytra zapasowa, ale jebać. No to to się przyda, to też. A weźmy kurwa. Wszystko. Lecimy ich do zera. O, Soul Sand Valley. I tutaj szukamy tego gasta suszonego, <laughs> kurwa. Tu gdzieś powinny być te gasta, w sensie zapalenie szóstki. Ajajaj, to dosyć jest! Mamy, to dosyć kurde poważna sprawa, co? Mamy Dried Ghast. Hej. Szukajmy jeszcze jednego. Ale już wszystko ok jest, czy... Czy nie?
Kolejny. Zbieramy, bo to jest kurde nowość w Minecrafcie. No, już więcej nie znajdziemy. Operacja wcięcia wrażliwa to jest... Uuu. No to grubo, grubo. siedemdziesiąt dwa, sto dziesięć, siedemdziesiąt siedem. Nie, rozpierdolę się. No nie mogę trafić do portalu. Wejdźcie to. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, giniemy. Dobra, mamy portal, whatever. Jajcie się, frajerze. Ja pierdolę, trzeba uważać z tą elytrą. Ale mamy Dried Ghasty! No way, no way. Mamy trzy Dried Ghasty, zajebiście. Teraz je sobie wyhodujmy. One w wodzie muszą być, to może tutaj, w sadzawce naszej. Tej hydrate. No i dobra, no i niech nam się tutaj ziomeczek tego uje. Później w przyszłości zrobimy jakąś stację, wiecie, ala sterowców, bo tymi ghastami można latać, coś zrobimy gdzieś tam na górze. Yy, albo w górze taką, wiecie, przystań dla ghastów. A jakby ja lubię takie rzeczy. Dobra, zrzućmy się z itemków. Hmm. Gdzie by włożyć Dried Ghasta? No nie wiem, tu go włóż. Szczerze, myślę, że się nie obrazi. I może zaczniemy sobie robić farmę automatyczną bambusa tutaj. Albo chociaż zaczniemy się przygotowywać pod to. Nawet rozkopane tu jest ładnie wszystko. Na razie tak, w przyszłości może damy więcej. Dajmy co drugi blok. I to sobie tam będziemy rozbudowywać. Teraz z tej strony zbudujemy bliźniaczy ten, tylko skrzynek nie mam. Ale skrzynki mam tu. No i od chuja skrzynek. Jest ogólnie prosty. O, patrzcie! <laughs> Ziomeczek nam wyrósł tego tutaj, tylko on nie umie przejść pewnie przez to. No i dobrze, nie ucieknie nam chociaż. <laughs> Ale S U nie ma. <laughs> Jo, jaki słodziak. Czekaj, shader packa włączę. Screena zrobię. Ale ziomek z S-unią, ty. Kurwa mać, no.
Mamy, mamy ghasta pierwszego. Czy to jest ghastling? To nie jest jeszcze ghast. Takie na razie proste, prostackie bym powiedział farmy, ale niech tam już się coś zbiera automatycznie, nie? Nie, o, faremki. Musimy zrobić shulkera na redstone, bo nie wiem czemu jeszcze nie mamy. A to widzę, że już się przyda często. Jak długo masz już tego save'a? Ogólnie mam go długo, tylko nie grałem przez ponad rok, miałem przerwę. A ten save już ma, nie wiem, z dwa lata. Ale nie mam tu dużo zrobione. Po prostu miałem przerwę rok, nie grałem w Minecrafta w ogóle, wiesz? Zajawkę, żeby dać. No ja właśnie złapałem, zobaczyłem w ogóle te rzeczy, co dodają do Minecrafta teraz. To się mega zajarałem. No jakby dobra, no tu będzie pierwszy crafter. Mam dwie skrzynki, będzie input i output. Od bloku odchodzą redstone torcze połączone jednym redstone dustem. I tym samym mamy zrobiony autocrafter dla naszych przedmiotów. Tak powinno być. Wystarczy, że wrzucimy to, wrzucimy to i powinny nam się robić fajerwerki. Ale z jakiegoś powodu się nie robią. Czemu? Czemu, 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 czemu? O kurwa, czemu cukier wyszedł? A, już jest dobrze. Z jakiegoś powodu skraftowało cukier. What the hell. Ale dalej nie robi fajerwerek. Tu robi papier. Tu dostaje papier. Ale z jakiegoś powodu nie robi fajerwerek. Czemu? Aha, to jest chyba źle. Powinno być tak.
O, idą. Idą, działa. Czyli tutaj idzie gunpowder. Tutaj idzie trzcina. A żeby to przysłonić trochę, to damy sobie tak. Jeszcze wyobraźcie sobie podłączyć, zrobić obok siebie farmę gunpowdera, farmę trzciny, podłączyć do tego mechanizmu i automatycznie macie fajerwerki robione. Zajebiste, nie? A sprawdźmy, jak to działa. Bierzemy nasz ten shulker boxik z paliwem. O, kończą nam się paliwo. Chuj, że jest pięćset tych, ale chuj. Załączamy shulker boxa i nam się ładuje. I się do pełna załaduje. Zajebiste, jestem zadowolony z tego. Może nie wygląda, ale działa i to jest najważniejsze. Gdzie jest mój ghast? Halo, goście! E, mamy wielbłąda. Mega, jeszcze osiołka musimy znaleźć. No, ale gdzie jest mój ghast? Pierdzielony wziął i zniknął. O kurwa. Ajajaj. To troszkę... No już urósł nam i się troszkę nie mieści nam na chacie. W sensie urósł nam w chacie. W sensie wiecie, o co chodzi. Tak jakby troszkę nie, wy, nie wylecimy nim stąd. To jest kurwa duży. Rozpierdolmy na razie chałupę. Jezu, w końcu wylecieliśmy, dobra. Jezu, toporny ziomek. No nie może on tam będzie chciał wlecieć z powrotem do domu, bo mnie... Jebie mnie. Fajnie, fajnie, dużo rzeczy dzisiaj zrobiliśmy, jestem zadowolony. Dużo też technicznych rzeczy, co jest bardzo ważne. No i to też wybudowaliśmy tamto. Jest spoczko. Zobaczmy nasze rzeczy wszystkie. Tu se są, to też już się tutaj zbiera. Wiadomo, tego mało będzie, bo to mała farma. Spóźniłem, że tutaj się nam... Aha, już więcej nie będzie. O kurwa. Jak szybkość kopania, dajcie spokój.
A, więcej nie będzie, bo kurwa się zategowało. Tam powderu jeszcze jest, a papru nie ma. O, idzie dalej. Elegancko, elegancko, wszystko działa. Nie wiem, ten tunel łączący domek z piwnicą jest bez sensu. Bo kurwa nie używam go nigdy, bo do domku nie przychodzę, jak już to dworem tędy szybciej jest. Tu wychodzę, cyk, cyk i tędy do domu. <laughs> O, jest gaz nasz, jak go zawołać? Ej, kurwa, latamy na gaście, yo!